Tak wyglądałby świat, gdybyś mógł zmienić grafikę na bardzo słabą. Tylko po co? Nikt nie używa słabej grafiki, większość gier stara się mieć jak najlepszą, a YouTube'a nigdy nie oglądasz w stu czterdziestu czterech pikselach. No, chyba że masz słaby sprzęt. Ja właśnie powiedziałem, że sam mam słaby sprzęt, bo przecież będę dzisiaj używał słabej grafiki przez cały dzień, ale nie chodzi o sprzęt komputerowy, tylko będę to robił w prawdziwym życiu, więc chodzi o... Dzięki filtrowi i okularom V R na telefon będę mógł dzisiaj zobaczyć wszystko w słabej grafice, żeby dowiedzieć się, dlaczego nikt nie używa słabej grafiki. Czy naprawdę jest taka zła? Czemu nadal wyglądam tak dobrze, nawet w słabej grafice? Wyglądam jak postać z Terrarii. Która litera jest ukryta w tym obrazku? Oczywiście, że H, E, P, R, D. Kliknąłem źle. Wspaniale, masz świetny wzrok, nic tylko pozazdrościć. Gratuluję wyniku. Test spostrzegawczości, jaką literę tutaj widzisz? Po pierwsze, to nawet nie widzę myszki. Nie mogę... O, to był strzał, nie będę kłamał. To jest... No... B. To się wyróżnia. Okej, to nie było B. U zamknięte. Nie wiem, co kliknąłem. Nie wiem, G? Dobrze, sześć na dziesięć. Niezły wynik, ale kilka razy się pomyliłeś, może zabrakło mi czasu. Prawdopodobnie to właśnie chodziło o czas. W tej konkurencji punkt zdobyła lepsza jakość, bo poradziłem sobie z nią lepiej, ale nie mogłem tego tak zostawić i postanowiłem rozwiązać jeszcze jeden quiz. Chleb żytni. Jesteś chlebem żytnim, który może być bardzo zdrowy lub szkodliwy. Po sprawdzeniu, jakim chlebem jestem, rozpocząłem swój dzień od umycia zębów. Nie wiem, czy trafiam w wodę w ogóle. Nie. Woda wyglądała bardzo dziwnie, jakby się wcale nie poruszała. Ubrałem się i byłem gotowy ruszyć w świat, żeby dowiedzieć się, dlaczego nikt nie używa słabej grafiki. Chciałem nagrać, jak schodzę ze schodów i wypadł mi telefon z okularów, ale go złapałem. Zgaduję, że jakbym widział normalnie, to bym go nie złapał, więc punkt dla słabej grafiki. Sorry, tak, yy, tak, tak, tak ustaliłem. Takie są zasady. Już po chwili spaceru zobaczyłem coś dziwnego na ziemi i kompletnie nie potrafiłem powiedzieć, co to jest. Do dzisiaj nie mam pojęcia. Spotkałem też pierwsze N P C-ty. Do jednego nawet chciałem zagadać, ale wyglądał trochę jak y, dziecko i stwierdziłem, że bardzo dziwnie by to wyglądało. Dzień dobry. Nie odpowiedział mi. Pewnie nie, pewnie nie słyszał, na pewno nie słyszał, to nie moja wina. Wow. To było ryzykowne. Postanowiłem popodziwiać piękne widoki wokół mnie. No i szczerze mógłbym się kłócić, który był ładniejszy, ten z dobrą grafiką, czy ten ze słabą, więc tutaj remis. Później poszedłem do biblioteki poczytać książkę, tylko nie mogłem zdecydować jaką. Aż w końcu znalazłem odpowiednią. Tylko w sumie nie wiedziałem kompletnie, co czytam, ale ładnie wyglądała. Później zobaczyłem też bardzo dziwne obrazy, które wyglądały jak te z Minecrafta.
W tym momencie zacząłem mieć wątpliwości, czy na pewno uda mi się udowodnić, że słaba grafika nie jest taka zła. I zaczęło mi być niedobrze. Ale to nie mogło się tak skończyć. Postanowiłem, że muszę próbować dalej. Muszę dowiedzieć się, co takiego złego jest w słabej grafice.
Bardzo ładnie pani wygląda.
Niektóre N P C-ty w ogóle nie chciały ze mną przeprowadzać interakcji, nie miały dla mnie żadnego zadania.
No dobra. Skłamałem, nie mam pojęcia, jak ta pani wygląda.
Więc sam sobie wybrałem misję. Czy uda mi się zrobić zakupy, kiedy nie umiem odróżnić produktów od siebie? Widząc normalnie, chyba nie miałbym z tym trudności. Tak myślę.
Przepraszam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Y, którędy do najbliższego marketu się dostanę jakiegoś?
Tam jest Lidl na przykład prosto.
A, w tamtą stronę.
Cały czas prosto do ronda i na rondzie prosto cały czas. I tak za rondem w lewo będzie Lidl.
Dobra. Za rondem w lewo. Dobra, dziękuję ślicznie.
Liczyłem na jakiegoś dodatkowego questa, ale cóż, nadal nic. W sklepie na początku nie bardzo umiałem się połapać co i jak.
Przepraszam, co to jest, powie mi pani może?
Co?
Co to takiego tutaj jest?
Szklanki.
Szklanki. O, dobra, dziękuję ślicznie.
I prawie wszedłem w kartony z owocami.
Hmm, hmm, zakupy, robię zakupy. Czy gdzieś tu jest salami w tym obrębie?
To jest, ale jakieś takie, jest chorizo.
O, no dobra, dobra, to dziękuję, to wezmę to.
Nie usłyszałem, co ta pani mówiła, więc postanowiłem jej zaufać i wziąłem to, co pokazała. I w końcu spotkałem chyba znaczące N P C-ty, które chciały mi pomóc w moim questie.
Sorki, wiecie może gdzie jest pieczywo? Bo nie...
No. O, pa, E.
Tam na lewo. Widzę, widzę, tylko słabo.
To chodź za mną, my tam idziemy.
Dobra. O, ekstra klasa, dzięki wielkie.
Stojąc w kolejce bałem się, że będę stał za blisko innych ludzi, bo nie potrafiłem stwierdzić, w jakiej odległości od nich stoję. Kolejka zaczęła się bardzo szybko zmniejszać, a ja nie wiedziałem, czy uda mi się zauważyć wolną kasę, czy ludzie zaczną mieć do mnie pretensje, czy będę opóźniał zakupy innym, czy uda mi się skończyć moje zadanie. Namierzyłem jedną panią, znaczy tak myślę, że to pani, ale nie wiem, przepraszam, jeśli nie, która kończyła zakupy i ruszyłem. Bardzo dobrze poradziłem sobie przy kasie samoobsługowej i było to jedno z najłatwiejszych rzeczy, jakie robiłem w życiu. Nie miałem w ogóle pojęcia, co klikam, z tego stresu zdjąłem okulary, okazało się, że wezwałem obsługę i na ekranie wybrałem papierosy.
Co to ja włączyłem? Papierosy? Nie, nie, ja nie chcę.
Po tym wszystkim chciałem wyjść stamtąd jak najszybciej i nigdy więcej nie wrócić. Co prawda wszystkie produkty udało mi się znaleźć, nie widząc dobrze, ale żeby zapłacić, musiałem widzieć normalnie.
Pora przejść do konsumpcji tego, co kupiłem. Nie wiem szczerze, co kupiłem. Pani mi powiedziała, że to jest jakieś salami. A co to? Coś tu schowane jest. Karol jest fajny. O, kto to napisał? Bardzo bym nie chciał sobie zrobić czegoś. Nie chciałbym sobie niczego zrobić. Nie chciałbym sobie czegoś zrobić. Dziwny jest język polski.
Nie no, chyba lepiej się tego nie dało przykroić. W życiu bym nie powiedział, że to jest bułka z daleka. Z tym. Z chlebem. Z yy, kanapka w sensie.
Ku mojemu zaskoczeniu doszło do remisu. Używając słabej grafiki poradziłem sobie z wieloma rzeczami, ale przyszła pora, żeby rozstrzygnąć to starcie raz na zawsze. Jeśli uda mi się to zrobić, słaba grafika wygra i udowodnię, że nie musi być już więcej pomijana i zaniedbywana.
Ułożę teraz puzzle, tak mają wyglądać. Ułożę teraz puzzle. <laughs> Boże, co tu się dzieje? Tu jest taka pikseloza. O, i proszę bardzo, mam pierwszy róg. Pytanie, w jaką stronę on będzie, to... To jest to. Nie. Kolejny róg. To będzie lewy górny. Uff, zmęczyłem się, nie wiem czemu, ale... Dobra, tu nie ma więcej rogów. To jest fizycznie niemożliwe. Znalazłem dwa rogi. Przeszukałem wszystkie puzzle i nie ma ich więcej. Dobrze, proszę bardzo. Ja i tak to zrobię. To jest Velma. To jest część Velmy. A jaka część to... Nie wiem. Nie wiem. Nie mam pojęcia, okej? Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że dobrze to ułożyłem. No wy widzicie to, co ja tu widzę. Nie wiem, co to jest, ale jak dla mnie to pasuje. To jest Kubi i Kudłaty i to tutaj. Ręka, ręka Velmy, to jest brzeg puzli.
Muszę dowiedzieć się, co takiego złego jest w słabej grafice. Dlaczego nikt nie używa słabej grafiki? No i niestety, nie udało mi się ułożyć puzli. Po długiej i wyrównanej walce słaba grafika przegrała. Ale czy aby na pewno w tym arcyważnym, fundamentalnym i ostatecznym teście okazuje się, że punkt zdobywa słaba grafika, remisując z dobrą?